Cześć, jestem Maverick i dzisiaj pokażę wam, jak zdobyć łódź Longfin potrzebną do napadu na wyspę Cayo Perico. Jak zwykle wchodzimy do stołu, wybieramy misję.
Ah, the anticipation.
Musimy dostać się na posterunek Vespucito, tak więc
You cannot hide it. You are just as excited as me, Capitan. I can tell.
przenieśmy się jak najbliżej łodzią. Okej, i po przeniesieniu lecimy na miejsce.
The moment we have been waiting for has arrived, Capitan. One of Mister Rubio's smuggler boats has been captured by the police. This is our chance to acquire it for ourselves and use it to approach the island without raising suspicion. It is still on its trailer outside the police station. If we act quickly, we can get it before it is taken somewhere more secure. You will need vehicle capable of towing the boat trailer. I have found location of some options for you. On your G P S now.
Dolatujemy do miejsca, nie atakujemy tam policji na miejscu, tylko lecimy na ciężarówki, które nam się pojawiły na mapie. Jak dolecimy, najlepiej wy-, wylądować gdzieś wysoko, ponieważ na miejscu już będą przeciwnicy. Więc w moim przypadku akurat ja wyląduję tutaj na autostradzie.
Can't be. Screw you! We're receiving fire! Alvarado's down! Show's over, clown! No way! Get a job!
No, trochę trudno będzie,
You're going down!
ale ostatni to możemy już zlecić na dół.
Take that shithead down! Loser! Get a job!
I bierzemy ten samochód, y, tą ciężarówkę w sumie.
You have a truck. Good. Should be easy to attach to trailer. As for the getaway, well, we'll see how it goes.
Lecimy na misję, a tam na autostradę przydałoby się wjechać. Albo tutaj, jak nam droga teraz pokazuje.
Jedziemy jak najszybciej. Staramy się nie taranować aut, bo mogą wybuchnąć i wtedy zacznie nas policja gonić. A tego aktualnie nie chcemy. Chcemy, żeby goniła nas jak najpóźniej. Więc tutaj też musicie pamiętać, że są gracze i mogą nas zaatakować. Po dojechaniu na miejsce w tym momencie zaatakuje nas policja. Więc musimy zrobić to jak najszybciej.
Well, as predicted, the police would like it back. Obviously, you'll need to lose them before you return.
Najlepiej trzymać X, żeby nas policja nie mogła trafić. Tam jakiś gracz wjechał. Nie wiem, czy chciał nas pomóc, czy nam zabić. Ale no zginął niestety. Teraz możemy taranować auta. I staramy się uciec z policji.
Deliver the boat to the docks. I have contact who can fix it and store it until we are ready. I have made arrangements for disguises. It is not like these people have uniform. Exciting times, Capitan.
Okej, jak uciekniemy policji, trzeba tylko teraz dowieźć ją do miejsca. I tak jak mogliście zobaczyć, trzeba też uważać, bo jak za mocno skręcicie, to ta naczepa wam się odczepi. Więc teraz znowu uważamy, by nie taranować aut, by jakieś przypadkiem nie wybuchło, bo wtedy znowu zacznie nas gonić policja. Jak wjedziemy tutaj do tego miejsca, to misja się zakończy, tak więc jeśli film się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Ja się z wami żegnam, cześć.